Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w trójeczce w kolejnym odcinku. Jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy w trójeczce, no i ja sobie tutaj, a Elio się już, słuchajcie, gdzieś wybiera, więc myślę, że ja mu zaraz jakieś zadanie dam. E, właśnie może, żeby on się wykąpał. No i co, kochani, przegrałam sobie jeden simowy dzień i w tym czasie zobaczcie, kto nam urósł, zobaczcie, Horata nam urosła. Nasza przepiękna simeczka psiowa, psiowa simka, chociaż ona ma tą sierść taką piękną, ale jakieś takie jakby te tekstury nie były wczytane. No, no trudno, trudno. Okej, i tak, i tak jak Wam mówiłam, <clears throat> przegram sobie, że w ostatnim odcinku Wam mówiłam, że przegram sobie do momentu, w którym Elio dostanie awans na piąty poziom kariery swojej e, stylisty. No i, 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 i czy ja jeszcze znajdę to kurczątko? Chyba już nie znajdę. Ajajaj, a myślałam, że Wam pokażę tą taką... Wiecie, o co chodzi, nie? No weź, ej, zepsułeś, napraw. E, no tą wiadomość, że on dostał ten awans. Kurde, ja sama nawet nie czytałam, wiecie, że co tam było napisane, żeby przeczytać to z Wami. I tyłek. <laughs> I tyle z tego wyszło. No ale dobra, niech on tam naprawi. Ty jesteś głodny, ty jesz? Czy to nie ty jesteś? Nie, Boże, on się te psy tak mylą, że to jest po prostu masakra. Jak śpisz, to wstawaj. I słuchajcie, nie możesz jeszcze siuśku, okej. Okay. Dzisiaj Elio ma wolne i jutro też ma wolne. Ogólnie to chciałabym spotkać się właśnie dzisiaj z naszym, jak on miał, Steinem. I właśnie, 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 właśnie. Aga podpowiedziała w komentarzu bardzo fajnie, że oni by mogli razem ze sobą zamieszkać i gdzieś wyjechać. No słuchajcie, powiem Wam tak, z tym zamieszkaniem ze sobą to ja już myślałam o tym właśnie ostatnio, że, że tak zrobię. Ale pomysł właśnie z, w, z tym, żeby gdzieś razem wyjechali na jakiś wspólny, wspólny wypadzik, jest mega, mega super. Także dziękuję bardzo. E, oczywiście zachęcam do podsyłania pomysłów, bo ja czasami, wiecie, nie wpadnę na coś, tym bardziej w trójce. No, także mm, Jezus, ile on to będzie teraz naprawiał. Także jeszcze raz dziękuję Adze za pomysł. No i słuchajcie, no i wybieramy się dzisiaj gdzieś, wyskoczymy sobie na parę dni. Myślę, że na troszeczkę dłużej niż te dwa dni, które Elio ma wolne. Nie wiem, na jakiej zasadzie to potem będzie, czy on to jako urlop, czy, czy co, jak to taka ta kariera jest taka wolna, bym powiedziała. Co tobie jest? Ty jesteś y, siku, no to chodź tutaj już, możesz, możesz. Mamy do odbioru też prezenty. W planach mamy rozbudowę domku, y, w górę oczywiście, czy oczywiście, no, no nie jest to takie oczywiste, ale ja bym chciała chyba w górę, o ile mi to wyjdzie, bo pamiętajcie, że to nie jest proste dla mnie.
Mm, no i mam plan, żeby właśnie do góry zrobić gabinet Elio, gdzie on tam będzie mógł sobie szkicować. I pokoje dla dzieci, tak, bo będziemy adoptować i pomyślałam, że zaadoptujemy sobie dwójkę dzieci, takich w wieku już szkolnym, albo jedno szkolne, a drugie toddler, nie wiem. Myślę, że raczej lepiej byłoby tutaj dla mnie, żebym chociaż w jednej swojej serii na YouTubie nie utrudniała sobie życia, więc byłoby lepiej, żebym, żebyśmy zaadoptowali dwójkę dzieci szkolnych, na przykład chłopca i dziewczynkę. Dobra, czyli czekamy, aż Elio się wykąpie, zaprosimy Steina i myślę, że... O Jezus, ile gazet. I myślę, że na początku, wiecie co, zaprosimy go do tego, żeby on z nami zamieszkał. Będzie mi po prostu łatwiej tam nimi sterować. Ciekawa jestem, czy się zgodzi. To po pierwsze, a po drugie właśnie chcę przyjąć jeszcze od Was prezenty, żeby je tak naprawdę od razu sprzedać i żeby mieć na, na te wakacje, no i później na rozbudowę domku. Czekajcie, czekajcie, co, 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 jeszcze raz. Filio otrzymał swoje tygodniowe stypendium, a z jakiej to okazji? O kurczę, fajnie, Stein, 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 hello. Hello, hello, weź go tutaj pokomplementuj troszkę, on się tam też bawi z pieskiem, zawiesi świąteczny, bo zima już jest, a my w krótkich gaciach by, śnieg tu pada, ale my chyba pojedziemy raczej w takie ciepłe miejsce. E, oczywiście też chcę Steina przebrać, ale myślę, że... Mm, że to nie w tym odcinku, że ogarnę to chyba na, na następny odcinek. Dobra, zostaw już tego psa i zajmiemy się tutaj e, Steinem. Kurczę, fajnie! Kupić obiekt pozytywka i weź, bo zrobimy te lampki. Zrobimy, zrobimy. Czy to się klikało na drzwi? Tak! Wiszące. E, wielokolorowe. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Gdzie te lampki są? Jak uroczo! Ej, a ty czemu tam z nim nie komplementujesz go? Halo. Halo, halo, chodź, porozmawiajcie tutaj, chłopaki. Halo. No, romantyczne, dobra. Pocałuj go, pocałuj, zobaczymy. I czy ja tutaj mam te automatyczne, czy to po prostu w tej trójce to mi chyba nie działa? Czy działa? Nie wiem już. Dobra, chłopaki, raz, dwa, trzy, zamieszkajcie razem wy. <laughs> Co tu jest? Ej, aha, dobra, spoko, nic. Bawić się wspaniale. Nie, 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 nie. Specjalny flirciarz. Co ty tutaj masz? Zalotny dowcip. Mm, oby to była wspaniała randka. O, randka nam się zrobiła, spoko. Przewieź zmień głośność, taniec, okej. Stejnik, chodź tu, zatańcz razem. Wolny taniec, zatańczcie sobie. No i, i poszukam może w tych przyjaznych, czy... Obiecaj mu ochronę, o. Obejrzeć film. W sumie nie, bo zaraz wyjeżdżamy.
Nunan.
Eee, moda, nie.
Larakas.
Moda na razie nie. Rozmawiaj o śniegu i sobie szukam tego, żeby on mógł z nami zamieszkać. Zaproś jako współlokatora, to jest to, kurczątko.
Ej, czy to jest to romantyczne? Przyznaj się do... E, obiecaj nieśmiały pocałunek, więcej zrób romantyczne... Ło, nadrepnął go! <laughs> Ej, czy to jest to? Zaproś jako współlokatora? Czy to nie, nie było jakoś inaczej? Kurczę, dobra, czekajcie, niech oni sobie skończą tańce wygibańce. Oj, dreptają się po paluchach. Niszczenie, no to Halko, no proszę cię bardzo, lumpy porozrzucane. Ten jest brudny, trzeba by go było wykąpać. Dobra, koniec, nie tańczcie, ja już wyłączam tą muzykę też. Czy to jakoś inaczej? Już teraz, nie, nie wiem, słuchajcie, czy to się jakoś inaczej nazywało? Dobra, zapytaj o dzień.
Skibatuni Brabrana.
Może to by musiało być ten pasek do końca na zielono, rób głupie miny. Ej, coś odblokowałam. Odblokowujesz osiągnięcie miłość od pierwszego wejrzenia i zdobywasz odznakę. O czad, obejrzyj osiągnięcia. A, to są jakieś takie pierdulitka. Dobra, dobra, dobra. Wiecie co, ja go zaproszę jako tego współlokatora, bo ja tutaj nie widzę żadnej takiej innej e, opcji. A oni są już parą chyba, co? Zauroczony? Przyja- oni nie są razem ze sobą? To oni może rzeczywiście, kurczę, muszą mieć to na maksa. No dobra, no to może e, czasem lubię jeść ciasto cytrynowe na śniadanie. No to może właśnie... Ej, ale jak współlokatora, to on chyba tu nie będzie z nami w rodzinie, nie? Kurde blaszka, współlokatorzy. Eee, odeślij. Nie. Kurde, zlamiłam. Zlamiłam. Gdzie on tu będzie? Hmm. Dobra, zapytaj go o uczelnię i chodźcie, <laughs> Boże, śnieg. I weźmiemy, tak, po pierwsze weźmiemy pocztę. Kurczę, zlamiłam, wiem, wiem, wiem o tym. Mm, pewnie musimy mieć na maksa tą znajomość, ale dobra, może uda nam się to, słuchajcie, na wakacjach ogarnąć. Co ty chcesz? Pływać nago? No dobra, za, załączę mu to. Dostał liść, liść, liść dostaliśmy. E, dziękuję ci. Teraz nareszcie mogę ci powiedzieć, jak szczególną jesteś dla mnie osobą. O, to jest tamten gościu, co kiedyś ten... O, szkoła o nazwie gimna-, gimnaz-, gimnazjum prywatne. Dobra, e, przyjmijmy prezenty od przyjaciela. Przyjmę od was prezenty. Już jest w ogóle siedemnasta, nie? To jest po prostu jakiś hit. Zobaczę, czy są jakieś y, oczekujący znajomi. Jest, Simunia. Oczywiście przyjmujemy. I teraz słuchajcie, prezenty, prezenty, prezenty. Pozdrowienia od powiększającej się rodzinki. dwudziesty ósmy lipiec, miesiąc temu prawie. Dobra, nieważne. O, mamy wieżę, okej. Czy chcesz zrewanżować się? Tak, oczywiście. Dla Elizy jak zawsze luksusowy pakiet. I co my tutaj napiszemy dzisiaj, słuchajcie? Zróbmy pozdro... Boże, walę bransoletką o kubek. Pozdrowie...
Pozdrowienia z wakacji. Dobra, zróbmy tak. Jeszcze słuchajcie, na wakacjach nas nie ma, ale będziemy, słuchajcie, będziemy. Ile ja tych i zrobiłam? Jesus. <laughs> Dobra, C. Dziękujemy. Odsyłamy Elizie prezencik. Dalej mamy od Agi dla Elio <laughs> do spięrzenia, żeby mieli ze Steinem na jakieś przyjemne zajęcia. O, idealnie, na przyjemne wakacje. Krzesło, jak to fotel chyba. Dziękujemy. Odsyłamy prezent niespodziankę dla Agi. Pozdrowienia z wakacji. No i dalej mamy tutaj, o, pan Dawid, także okej, chyba pierwszy prezent tutaj od Dawida. Ofiara meduzy, ty, to może być tego, kosztowna taka rzeźba. Dziękujemy, odsyłamy. I tak, mam nadzieję, że uda nam się na te wakacje wyjechać. Tu mamy od Weroniki, bez talencie. Patrzę, czy jeszcze ktoś właśnie nowy. O, tu jest jakaś Kasia. Kasia Bzium, proszę bardzo, znaczy dziękuję. O, jaką sofkę mamy, dobra. Odsyłamy prezencik czwarty. No i może teraz tutaj z początku, na przykład od Martyny piętnastego sierpnia, no to dość niedawno. E, tak, telewizor sprzedamy, dziękujemy, odsyłamy. Dziękujemy, proszę bardzo. Zapraszam oczywiście do zapraszania mnie tutaj na store, żebyśmy sobie razem te prezenciki mogli wysyłać. Tutaj sobie to przeklikamy. No i dobra, chodźcie, wejdziemy sobie w tryb tutaj, żeby te prezenty sprzedać. Czyli tak, wieżę stereo sprzedaję czterysta siedemdziesiąt pięć, krzesło trzysta siedemdziesiąt pięć. A Jezus Maria, nie myślałam, że to szesnaście tysięcy, a to tysiąc sześćset, ale spoko, mega, tysiąc dwieście za sofę i telewizor. No mega, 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 mega super. I teraz tak, wiecie co, weźmy sobie jeszcze tutaj, co to jest? Obietnica ochrony. Ja bym chciała pokazać Wam, jakie obrazy tutaj on naszkicował, czy obrazy, no to nie są obrazy, nie wiem, co to w sumie, jak to nazwać. O, patrzcie, tutaj mamy takiego pana naszkicowanego i mamy drugiego pana, ale ja myślę, słuchajcie, że my sobie to sprzedamy. One są niewiele warte, co prawda, o dwadzieścia pięć, ale, ale są, a mi się bardziej podobają te tutaj pierwsze, takie szkicowane ołówkiem, bym powiedziała. I tutaj widzę, że też coś fajnego nam się tworzy. Ok, ja sobie teraz, słuchajcie, zapiszę grę. Ok, zapisałam grę, żeby, wiecie, w razie czego nic nie stracić. Ogólnie tutaj mamy właśnie też mm, takie pragnienie, żeby teraz mamy, żeby osiągnąć siódmy poziom. Ostatnio mieliśmy, żeby piąty, a tutaj wystylizować dwudziestu pięciu simów, a tu mamy jednego na razie. No dobra, tu mamy dynię, w ogóle sprzedajmy te dynie, po co nam te dynie są? Mm, okej, no i teraz tak, jak to się robiło? Czy to się robiło... Bo my nie mamy komputera, prawda? A czy na telefonie to możemy zrobić? Biuro nieruchomości i podróży. O, podróżuj.
Usługi współlokatorów. Aha. A czy my będziemy mogli razem tam polecieć? Podróżuj. Kurczę. Czekajcie, no bo ja nie chcę sama, ja chcę, żeby oni tam razem, nie? Podróżowali. Eee, ajajajajaj, nie możemy go wziąć ze sobą? No to my to byśmy musieli go tutaj wprowadzić, słuchajcie, ale ja nie wiem, czy ja nie zlamiłam z tym, z tym właśnie, mm, że zrobiłam go jako współlokatora. Dobra, ludzie, ale żem się namęczyła z tym dodaniem go do rodziny. Dodałam go przez kod. No niestety, musiałam, słuchajcie, pół internetu przeszukałam i wpisałam mm, kod tutaj w konsolę testing cheats enable true. No i shiftem dodałam go do rodziny, także słuchajcie, jesteśmy. Nie wiem, czemu nie mogłam mu zaproponować jakby takiego y, mieszkania wspólnego ze sobą. Nie wiem, pewnie mi napiszecie w komentarzach. Ale dobra, słuchajcie, lecimy, bo już jest osiemnasta, będziemy na noc y, pociągiem, słuchajcie, samolotem, to już chyba my się będziemy, słuchajcie. E, co? Wyślij Sima na trasę lub ugość go, nie wiem, e, <laughs> o co chodzi. Podróżuj, okej, będziemy sobie podróżować razem. Ważne, że się udało, udało, słuchajcie, ważne, że się udało i będziemy mogli wyruszyć na... Ale czemu nie mogę z nim? A jest tu, sorry Boże, już przeżywam. E, wybierz cel, wybierz cel. Ja mam tego moda, yy, Boże, Enra, Boże, jak on się nazywa ten mod? Traveler, o, że mogę właśnie wyjeżdżać do wszystkich miast, które mam w grze. No ale słuchajcie, ja postanowiłam, że wybierzemy się do Ziwa, Ziwa Bonde. Ziwa Bonde. Ja oglądałam właśnie mm, przegląd u Korci bodajże to raz, a u kogoś oglądałam serię, ale nie pamiętam teraz u kogo. U kogoś, u, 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 u Grani chyba, u Grani. No i mi się bardzo podoba to miejsce, także postanowiłam właśnie, że wybierzemy się tutaj. Ej, a patrzcie, a ja sobie tu mogę wybrać na ile... Dy, dy, a, czyli ja to mam, mhm. Ale dobra, nie, myślę, że wybierzemy się na trzy czy pięć, ale hajsu nam zejdzie. Na trzy dni, dobra, słuchajcie, na trzy dni się wybierzemy. Wsiadamy, słuchajcie, w taksi. Ostrzeżenie, jeśli którakolwiek z tych osób wypełnia obecnie okazję związaną ze zmianą przyszłości. Dobra, tam dajcie mi żyć. E, najpierw taksi, słuchajcie, na lotnisko, a potem śmigamy, słuchajcie, samolotem do Ziwa. Ziwa Bonde, czy jak to tam się zwie. <laughs> Okej. No i dobra, żeśmy, słuchajcie, dojechali. Dostępne są parcele. Nie, nie będziemy nic, słuchajcie, tutaj umieszczać. Ja zrobię pauzę. No i słuchajcie, słuchajcie, jesteśmy w tym przepięknym, przecudownym świecie. Ja bym w ogóle chciała, wiecie co? E, obejrzyj bazę wypadową. Aha, czyli tutaj jest baza wypadowa. Ja bym chciała w ogóle tutaj kiedyś pograć, zrobić jakąś taką e, miniserię, ale Ale słuchajcie, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. A czym? O właśnie, tutaj jest. Tu, ja pamiętam, że to jest, tutaj były tak jakby takie dwie... Yy, dwa światy, <laughs> dwie, że po jednej stronie rzeki było jedno, a po drugiej była druga jakby taka, jak to się nazywa, osada? I gdzie to jest? Patrzcie, no. O, tutaj, widzicie? Tak, tutaj. E, także dobra, a czekajcie, a tutaj co jest? Taka łódeczka, żaglóweczka, łódeczka. E, czy my tylko tam możemy zamieszkać? O, mamy nawet ten, patrzcie. E, my chyba tylko tam możemy zamieszkać, tak? No dobra, dobra, to weźmy, obejrzyjmy tą bazę wypadową i ogarniemy, co się tutaj dzieje się. E, dobra, chłopaki, wy jesteście na pauzie, ale weźcie sobie tutaj, dajcie może jakiś biuzi, buzi, buzi. Dobra, co tutaj jest? Wyślij prezent. Patrzcie, mogliśmy stąd wysłać prezenty, ale okej. E, tak, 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 tak. Wybierzmy sobie chałupkę. Czemu to jest tak ciemno? Stop, stop, stop. Czy tutaj są jakieś lampy? Włącz. Wszystkie światła mi proszę włączyć. O! Ej, jak tu jest ładnie. Czy my tu możemy jakoś... Czy to tak było w dwójce, że się drzwi blokuje? Czy jak to jest? Świąteczne lampki na, na dom. Ustaw jako drzwi wejściowe. Dobra, ustawimy sobie jako drzwi wejściowe. Wybierz właściciela łóżka Elio i mogę też... Yy, nie mogę ich dwóch dać? To teraz kto jest tym właścicielem? Dobra, słuchajcie, nieważne kto będzie tym właścicielem, ważne, że mamy gdzie spać. No i okej, okej, ale co my tutaj będziemy robić? Słuchajcie, ja to wiecie, że ja to muszę wszystko tutaj ogarnąć sobie. Idziemy, słuchajcie, na podgląd mapy i jak już jesteśmy tutaj, to właśnie może wybierzemy się bardziej... Tu jest, co to jest? Supernatural, okej. Co to? Wóz cygański. Gdzieś tutaj byśmy mogli się na przykład, o, tu jest coś, odwiedź miejsce z, ze Steinem, okej. Jak tam? Idą buziaki, czy nie idą? Dobra, czyli słuchajcie, już mieszkamy razem. O, chłopaki jak biegną fajnie. Postać miejscowego. O, jesteśmy, słuchajcie, już w tej, o Boże, jak to powiedzieć? O, ładują się jeszcze osadzie, dzielnicy, no nie, no dzielnicy to nie. Chodźcie, chłopaki, weźmiecie sobie tutaj kogoś poznacie. Zobaczcie, ile tu jest w ogóle wróżków, wróżek, ale super, ale super, ekstra bombastycznie, podobuje mi się to wszystko. Chodź, poznaj sobie tutaj przyjazne powitanie, no i ty też, chodź. Przyjazne powitanie. A jeszcze patrzcie, zobaczmy, co on tutaj by chciał. Jeździć sam osobą na łyżwach, proszę cię bardzo, zapisać się na uniwersytet? Nie. Nauczyć umiejętności wędkowanie, wybrać się na ryby, dobra, a powiedz mi, ty, czy ty masz tą, ty jesteś bez pracy, spoko. Trzeba będzie tutaj coś ogarnąć. Mm, jak tu jest ładnie. <laughs> Podoba mi się tu, a tam się jeszcze nie doczytały te.
Teksturki. Dobra, niech chłopaki sobie tutaj porozmawiają, spędzą czas, słuchajcie, poznają. Elio, co ty robisz? Nie czytaj nic, weź tutaj poznaj panią, przyjazne powitanie. Chcesz poznać miejscowego? No to proszę cię bardzo, chodź. Poznaj panią. O, jak ładnie. Ojej! Co tu się dzieje? A ty co robisz? A gadasz. No i dobra, widzisz, ty sobie umiesz. Rozmawiaj o upale. A jej, oni nas czymś tutaj... Co oni nam robią? Czuję ciepło? Okej, czyli jest tutaj ciepło w takim... Wychodzi na to, że jest tutaj ciepło. Dobra. Te psotne wróżki. No właśnie, Stein naprawdę dał się wkręcić. Zawsze będzie pamiętać chwilę, gdy wróżka dopięła swego, swego, ale to był ostatni raz. To, to co ona ci zrobiła? Nie wiem. Zdobyć eliksir. A jaki ty byś chciał eliksir? Ej, a nie możemy tu na przykład adoptować kogoś? <laughs> Eee, dobra. Chodźcie, idziemy, słuchajcie, dalej. Popatrzymy sobie. Przeuroczo tu jest i naprawdę chciałabym to chyba kiedyś pograć sobie. Zobaczyć. Zobaczyć, zobaczyć, o co tutaj chodzi. Tak wiecie, dokładnie, dosadnie. Chodź, weź sobie podnieś len. Tu coś jest, widzę na dole, jakieś tajne przejście. Uuu, uu, a to jest ta wróżka, tu są te wróżki, tak? Zwiedzaj sekretny ogród z, ze Steinem. Pewnie, że tak. Miskę chcesz napełnić, na razie nie masz dla kogo. Zebrać wróżkowy pył. A to czekaj, to czekaj, to czekaj, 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 czekaj. Czy to można zebrać? A tu jak oni nas rzucają, to można to zebrać? Czy kiedy to można zebrać? Czekajcie, czy tutaj, gdzie jest ten? Do, do centrum. Okej, ale tutaj ja nie widzę żadnego pyłu, więc widocznie to nie o to tutaj chodzi. Ale dobra, pamiętajcie, że ja się cały czas uczę trójeczki, calutki czas. Także okej. Okay. Ej, a ja chciałam, żebyś tutaj odwiedził ten... Um, użyj schodów, możesz? I tutaj chodź, zwiedzaj sekretny... A czemu nie możesz z nim? Zwiedzaj sekretny ogród i zwiedzaj sekretny ogród. Dobra, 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 są chłopaki, słuchajcie. Co tutaj jeszcze jest? Hmm. W sumie to już chyba tak wszystko obadaliśmy. A czy obadaliśmy? Zobaczyliśmy, gdzie co... O Jezu, gdzie co mniej więcej jest. Pewnie jest dużo rzeczy tutaj do, do zwiedzania. Co to jest? Aha, to jest chyba nasza baza wypadowa. Na pewno, słuchajcie, jest tutaj mnóstwo rzeczy do, do zwiedzania. No i co, jesteś tam? A ty też. Dobra, są oboje. E, a tutaj co można?
Wędkuj. O, ty chciałeś wędkować, no to proszę cię bardzo, jak tam skończysz. A nie możecie tu pływać sobie nago czy coś? Nie. Tutaj odwiedź coś tam. Aha, możemy, tu są w ogóle jakieś nagrobki. Możemy tutaj właśnie poodwiedzać te rodzinki. Ale nie, niech on sobie tam pójdzie powędkować. Może w kolejnym... O Jezus. Może w kolejnym odcinku właśnie byśmy sobie tutaj poodwiedzali. A tutaj jest, okej, oglądaj bawiące się koty, ale widocznie nie ma bawiących się kotów. No i dobra, może przejdziemy się jeszcze, słuchajcie, na tą drugą stronę. A tutaj co możemy? Tutaj też można wędkować. A, jak ładnie, ładnie, ładnie. A, coś tu biegnie, kuni, czy co to takie? O, jaki ładny. O, patrzcie tutaj, jak uroczo. O, jak cudownie. Czy ty możesz... Yy, daj obwąchać dłoń. Bo tutaj są też zebry, kochani, wiecie? Są też zeberki, ale to one są chyba po tamtej drugiej stronie, więc myślę, że tam też się przejdziemy zobaczyć za tymi zeberkami. A, możesz osiodłać? Nie, nie chcę. U, daj przysmak. Wizyta na targu może oszołomić mnóstwem widoków i zapachów. Elioka będzie wspominać wrażenia odebrane. Dobra, dobra. Co tam? Dasz sobie. Wow, jak, jak uroczo. Super. Opieka. Mm, uczucia. Poklep po grzbiecie. Da się poklepać, czy się nie da poklepać? Zobaczymy, słuchajcie.
Callaway.
Ty sobie tam łowisz rybki. Ale fajna simeczka. Fajni są tutaj ci simowie, naprawdę cudowni. Taki, no super, po prostu jest to zrobione. Jest taki klimat. Ach, uwielbiam, uwielbiam właśnie takie, um, takie wiecie, że, że, że jest jakiś dany na przykład też klimat w Simsach czy coś takiego. W save'ach, o, w trójeczce. No nie tylko w trójeczce zresztą. Dobra, chodźcie jeszcze. O, następny kuń. Ja się tak zastanawiam, czy teraz iść do tego miasta, czy, czy później. Ale wiecie co, może zrobimy tak, że na tą drugą sferę <laughs> pójdziemy sobie w kolejnym odcinku. Wydaje się, że tu ryby nie biorą. Dobra. I byśmy sobie tutaj może jeszcze coś romantycznego y, zrobili z naszymi chłopakami. Co ty robisz? Transmituj wideo. O! <laughs> Ale śmieszne, Elio, ale śmieszne. Romantyczne. Mm, trzymaj za ręce.
Gas go.
Romantyczne. Pocałuj. Dobra. No i okej. A czy oni... Ja to nie mogę ogarnąć, czy oni są już parą, czy nie są, ale mi się wydaje, że nie. On jest zauroczony i tutaj jest, że... No, partner żaden, także oni nie są parą, ale dlaczego oni... Jakby nie mam tej opcji. Oni już, zobaczcie, tutaj mają na maksa.
Nie wiem, w sensie napiszcie mi, bo na pewno będziecie wiedzieć. O, jak ładnie.
Bunda Glandia?
Romantyczny i spontaniczny pocałunek. O. A tamten jej cały czas te kwiaty daje tej babcince, nie? No po prostu hit. Kwiaty, kwiaty, kwiaty. Cały czas kwiaty. A co to za fajna simka? Fajna. Dobra. Co wy tutaj jeszcze byście...
Article.
Uuu, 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 miłosny uścisk. Niech chłopaki sobie tutaj, słuchajcie. I kolejne kwiaty, nie?
Gorga.
Okej, miłosny uścisk, trzymaj za ręce. Ale przeleciała wróżka. <laughs> Okej. No i dobra, kochani, ja im tutaj klikam troszkę romantycznych, a w tym czasie ja będę się już z Wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i taka troszeczkę odskocznia od, od tej całej kariery, chociaż głównie w tej serii właśnie chodziło o to, żeby przejść tą karierę, ale tak mi się spodobał właśnie ten pomysł od Agi, że żeby gdzieś wyjechać i z chęcią właśnie poznam tutaj to miasto bliżej. Mam nadzieję, że przez te trzy dni nam się uda to chociaż to w takiej malutkiej części ogarnąć. Możecie też, jak znacie tutaj to miasteczko, ten, ten świat, to możecie mi napisać na przykład, o, zaproponuj stały związek, jest! To możecie mi podpowiedzieć, gdzie mogłabym się wybrać, gdzie na przykład są jakieś fajne, fajne rzeczorki.
Fim Ganzel.
O, czekajcie, jest, zaproponuj sta- <gasps> Jak cudownie, jaki buziak cudowny! O, buziaki, buziaki, buziaki chłopaki. No, zobaczcie, miałam już kończyć, a tutaj y, mamy stały związek, super ekstra, bombastycznie. Zrób sobie romantyczne zdjęcie razem, no i słuchajcie, kończę, więc jeszcze dokończając moją ostatnią myśl, możecie mi właśnie podpowiedzieć, gdzie tutaj zajrzeć, żebyśmy mieli co robić. No, także dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za, za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i kochani, do zobaczenia, do usłyszenia. Mam nadzieję, że już niedługo w trójeczce, bo wiecie, ostatnio ta trójeczka na moim kanale to tak średnio się mm, pojawiała, ale mam nadzieję, że to się, słuchajcie, że się poprawię, o, że się poprawi. No, także trzymajcie się cieplutko i pa pa!